Chcecie znać moją twarz? Mm? Chcecie znać moją twarz? Tak, tak. Dobra, tu mam dla was taką pewną propozycję. Zagrajmy w grę. W grę, która będzie polegać na odgadywaniu pewnych obrazków. A więc co? Pierwszy obrazek wygląda następująco. Wystąpiłem u tego youtubera trzy lata temu. Podpowiem, że znam go już od, że znam go od dziecka. Ten film był nagrywany przeze niego i przeze mnie. Jeszcze na moim starym niku i to był jeszcze tego youtubera stary kanał. Więc co? Zapraszam was do pewnego odgadywania mm, w komentarzach. I więc co? Jak zgadniecie drugi obrazek, czyli drugą część yy, macie zaznaczoną, to wtedy pojawi się druga część zagadki. Uwaga, od razu mówię, osoby, które to o tym wiedzą, proszę nie piszcie o tym w komentarzach. Dajcie szansę młodszym widzom.